Moi drodzy. Tada! Witam w la... Kurde, i teraz nie nagram tego od początku, bo bym musiała wszystko przetegować. Więc będzie bez edycji. <laughs> Witam Was we Vlogmasie. Od czego innego można zacząć vlogmas, jak nie od prezentów? I w tym roku będą to wyjątkowe prezenty, gdyż są to prezenty ode mnie dla mnie. Jeżeli ktoś z Was widział moje vlogi z Warszawy, to wie, że praktycznie w każdym miejscu, kiedy się przyglądałam jakiejś rzeczy, wszyscy mówili: idealne na prezent, to fa- fajne na prezent. Nie musicie mnie przekonywać, ja wiem. To jest idealny prezent dla mnie. Właśnie, w sumie, widzicie, ja jeszcze w tego YouTube'a tak średnio powinnam była zacząć od tego. Tadam! Ale dobra, to jeszcze nawet nikomu nic nie mówię. Zróbmy jeszcze inaczej. Tadam! O, to będzie ładna miniaturka, patrzcie. Może się to uda potem tak wyciąć. Czekałam z odpakowaniem tej torebki dobre dwa tygodnie. I kiedyś na pewnej platformie robiłam unboxing rzeczy, których nie otwierałam dwa miesiące. I bardzo mi się za to dostało. Zwłaszcza, że tutaj jest coś, na co ja czekałam bardzo, bardzo, bardzo długo. I to nie chodzi o to, że ja czekałam teraz dwa tygodnie od otrzymania tego. Dwa tygodnie, no jakoś tak. Ale ja byłam zapisana na listę rezerwowych. Obawiam się, że to mogę odpakowywać bardzo długo. Znacie mnie i moją, um, moją, no wiecie, mój związek z torebkami Chylak. Jest on wysoce, wysoce romantyczny. Kurczę, w tle fajnie by było, gdyby tło było bardziej świąteczne, ale słuchajcie, nic straconego. Ja będę miała w tym roku taką choinkę, ale taką choinkę, że, przepraszam, przeszkadza mi to, bo trochę, trochę utyłam. <laughs> I tak się tu dziwnie marszczy. Takiej choinki nigdy nie widzieliście. Dobra, jakie dziwnie marszczy. Miejmy to już za sobą, żebym się nie wstydziła. Jest po prostu, nie mogę jej dopiąć. Znaczy, może jakby mi ktoś pomógł, to bym ją dopięła, ale po prostu już mi tam ręka nie sięga, stąd mi też nie sięga, więc... A ma piękne ramiona. Miałam kiedyś fazę. To jeszcze tak trochę... Yy, nie a propos. Miałam kiedyś ogromną fazę na sukienki satynowe. One niestety się szybko niszczą, to znaczy jeżeli jakaś plama na nich zaistnieje, to prawdopodobnie ta plama tam zostanie. Albo jak się zaciągną, więc to jest słaba inwestycja dla kogoś, kto mocno zużywa rzeczy, a satynę bardzo łatwo jest zużyć. Natomiast na przykład ta należy do tych, która się cudo, które się cudownie zachowały. Uwielbiam jej krój. I ma tutaj, a nie, ta nie ma właśnie, o ma tutaj.
Tu ma guziczki, więc uważam, że jest taka, no właśnie jest trochę taka świąteczna. Pomyślałam, że nią będzie cudownie zacząć tę serię. Boże, słuchajcie, tak się cieszę, naprawdę. Jeżeli ja wytrwam do więcej niż czterech odcinków, to już mamy to. To już jest, to już jest dobrze. Mam nadzieję, że tak. Ale też jakby co mi piszcie, jeżeli coś jest... Dobra, nieważne. Zacznijmy od tego, co odpakuję bardzo, bardzo szybko, bo to jest... Bo już to odpakowałam. Let's be honest. Yy, są to moje zakupy... Są to moje zakupy z Black Friday z Resibo. Testowałam, ale Wam pokażę. Kupiłam te dwa B B creamy. I teraz tak, drogie Resibo, według mnie to wciąż nie są te B B creamy, co kiedyś. I can be wrong, ale wydaje mi się, że nie. Kupiłam je w dwóch kolorach i bardzo dobrze. Chciałam kupić tylko w kolorze naturalnym, ale różnica między nimi jest... Różnica między nimi jest ogromna, już Wam pokazuję. Teraz pokażę Wam na skórze. Według mnie jest ogromna. Mamy light beige i neutral beige. Beige. To jest light. <laughs> Sorry. No ale wiecie, tu chodzi tylko o zobaczenie koloru. Hello! Widzicie to? Jaka jest między tym różnica? Ogro-, og-, ogromna, nie? Więc i to nie jest najciemniejszy, czyli to jest najjaśniejszy średni i tu jeszcze byłby ten najciemniejszy, więc... Och, więc dziwnie. E... Sorry, mój brat w tle układa kostkę i pstryka palcami, gdzie mówiłam, żeby tak nie robił, bo to niezdrowe. Ja już mogę, bo jestem stara i moich kości nie szkoda. To nie jest to samo, ale to nie wszystko, gdyż <laughs> zamówiłam sobie te słodziaki. Halo? O, dziękuję. Aparaciku. Obie... Mm, jak ciekawie to jest napisane. Obietnica. Plasterki hydrokoloidowe. Plasterki hydrokoloidowe pomagają rozprawić się z niechcianymi wypryskami, przyspieszają gojenie zmian i chronią przed bakteriami. Coś dla mnie, bo... Znaczy, już jest w ogóle o niebo lepiej, ale mam tendencję... Och, jest tak mało... Nie wiem, czy... W sensie... W sumie ja chyba wiedziałam, ile ich jest, ale jak tak zobaczyłam, to myślałam, że będzie ich więcej. Nie wiem, o co chodzi. Cudowne kolory i dzisiaj by mi w ogóle pasował. Próbeczki. Próbeczki są super zawsze. Tak jak kiedyś, wiecie, w ogóle miałam takie, po co komu te próbki, kto tego używa? Teraz używam wszystkich próbek. Po pierwsze testuję rzeczy, po drugie, jak wyjeżdżam na zlecenia, to wolę brać próbki. Och no. Very cute. Kupiłam je ze względu na opakowanie. Tak, jestem sprzedajna. Um, myślę, że może pięknie pachnieć, ale widzicie? Nie wiem, czy jeszcze nie widzicie. Może teraz zobaczycie.
O! Jest krzywo przyklejony. Albo to całkiem odkleić, albo przekleić na prosto, bo obawiam się, że po prostu pod wpływem wody się to będzie odklejać. A szkoda, bo wygląda bardzo, bardzo ładnie. Tu mamy też kwestie kosmetyczne, więc zastanawiam się, czy teraz... O, jak to pięknie pachnie, Jezu, to są takie cudowne rzeczy. Ale wiecie co? Jeżeli ktoś z Was wszedł tutaj dla unboxingu torebki, zróbmy unboxing torebki. Nie będę Was przecież tu trzymać siłą, to jest w ogóle bez sensu, przecież każdy i tak sobie może przewinąć. <laughs> Tu są rzeczy zapachowe, kosmetyczne i wow. Tam w ogóle w tej torebce, żeby Was jednak tak trochę zachęcić, żebyście ze mną zostali, jest krem do... Nieważne w sumie, jest rzecz, którą miałam na swojej wishliście na Pinterestie, mam taką tam sobie listę zrobioną, od dwóch lat? Jak nie więcej. I jak ja go w końcu zobaczyłam na tym pobycie w Warszawie, totalnie jakby randomowo, miałam takie, no nie no, to, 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 to jest znak, muszę go kupić. No i go kupiłam. A teraz otworzymy. Aż nastawię sobie normalnie drugie nagrywanie, bo się tak po prostu cieszę. Dobra. Jezu, trochę się... Nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Wiecie, że będąc w Warszawie odebrałam jedną torebkę, którą zamówiłam i no, nawet napisałam na Instagramie Chylak, jak można wypuszczać w jednym tygodniu, niemalże tydzień po tygodniu, dwie tak pożądane torebki. Przecież to jest, no, to jest niemoralne. Na szczęście ja na te torebki czekałam na tyle długo, bo przy obu byłam na listach zapisana, że miałam na tą torebkę po prostu odłożone. Na jedną i na drugą. Więc pomimo tego, że już po Warszawie klepię biedę, bo wydałam bardzo dużo pieniędzy, to na te torebki miałam budżet i dzięki temu nie było mi ich szkoda. Nie wiem, jak to trzymać, żebyśmy widzieli tak samo. Czemu się tak stresuję? Zapomniałam. Z tego całego stresu zapomniałam, że ona przychodzi w worku. O mój Boziu. Jezu, naprawdę się stresuję. Przecież ja wiem, jak ona wygląda. Więcej, ja już taką praktycznie mam. Cześć, Mysielko. Okej, okej, okej. Jezu, jest przepiękna. Jest przepiękna.
Jur. <clears throat> Co ja o niej myślę, co ja o niej myślę? Wiecie, bo to jest trochę tak, z tą torebką jest trochę tak, jakbym spotkała kogoś, w kim się zakochałam przez internet. No, nie? Że jakby wiesz, że jest super, wiesz, że jest ta chemia, ale jakby no, to jest trochę inaczej już trzymać to w rękach. <laughs> Dobra, nie? Wiecie o co. Jak oni to robią, że ona tak dobrze wygląda? Kolor jest cudowny. Wydaje mi się, y, mam śmieszne wrażenie, bo wydaje mi się ociupinkę mniejsza niż ta czarna. Zaraz ją przyniosę, porównamy je sobie. Tak szybciutko, bo jakby to nie jest film o toreb... Film. To nie jest film. To nie jest film o toreb... To nie jest film o torebce Chylak. Mógłby być, jakby co, gdyby ktoś chciał, mogę przez pół godziny o tej jednej torebce mówić. Szykuję się do zrobienia materiału właśnie o torebkach Chylak, do porównania, do pokazania Wam najfajniejszych modeli, do pokazania Wam moim zdaniem najgorszych modeli, z tych oczywiście, które mam. Póki co uważam, że moja kolekcja jest zamknięta. To znaczy te, no, znaczy, hmm, jakby ktoś chciał mi dać, to zawsze z otwartymi <laughs> rękoma wezmę, ale już nie ma takich modeli, na które jakoś bardzo będę odkładała pieniądze, no bo jednak to nie są tanie torebki, to jest coś, na co ja rzeczywiście te pieniądze odkładam, na co zbieram mm, i traktuję jako inwestycję. <laughs> Jezu, jak mi będzie pasować do moonbootsów. No zobaczcie. Hello. Znaczy, ma to... Jezu, jak to super w ogóle wygląda. <gasps> Ale zrobię sesję fajną z nimi dwiema. To ma sens, że są takie same. Ja tutaj porównałam sobie ilość tych żeberek. Wydaje mi się, że po prostu tą czarną już troszkę rozepchałam, bo ja, słuchajcie, tę torebkę używam jak głupia. Zobaczcie, ona jest w ogóle niezniszczona. Zawsze jak ktoś mówi, że miał problem ze skórami Chylak albo że się coś w nich zadzierało czy coś, to ja po prostu się pytam, jak, co wy z nimi robiliście, bo ja z tą torebką chodzę na siłownię. To jest moja torebka na siłownię. Bo tu idealnie wchodzi mi strój, woda, parasolka, te dżinsy zwinięte, wszystko. Naprawdę, to nie jest rzecz, którą ja tam jakoś się z nią cackam. Na początku tak oczywiście było, ale kiedyś przy okazji unboxingu rzeczy ze Skims mówiłam Wam, że jakby nie inwestuję w rzeczy, o które muszę za bardzo dbać. Okej, great. Thank you. Jak O S, ale mam pomysł na stylizację. Będę niebawem, za kilka dni w sumie, będziemy lecieć gdzieś. Na bardzo szybki city break, ale mam w głowie cudowną stylizację. No i z tą torebką byłaby już naprawdę bardzo podbita, już o Jezu. Mua. Natomiast, no to jest słaba torba podręczna do samolotu, nie? Jednak. To znaczy, szczerze?
Tą czarną jednak jest biała, więc boję się, że mogłoby się jej coś z Scusi Medusi. Musiałam wymienić baterię. No, więc Boże, jak cudownie. I powiem Wam, a dobra, nie powiem Wam, przemyślę to pierw, zanim to powiem, bo bez sensu. Mm. Teraz przechodzimy do ostatniej torebeczki. Niepozornej, małej, ale pięknej. A w niej dużo się znajduje. I w ogóle zapach, który się z niej wydobywa, to jest wow, wow. Jest taki film u mnie, taki daily vlog z Warszawy. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Wrzucałam go wczoraj. Tak, tak się trochę waham, czy wrzucałam, bo ja nie wiem, czy mi się udało go już skończyć obrabiać, bo będę go jeszcze obrabiać po tym, jak to teraz nagrywam. Mindfuck. W każdym razie to ciąg dalszy daily vlogów z Warszawy i tam właśnie widać, jak robię zakupy w tym sklepie. To jest moje odkrycie i ja ten sklep mijałam. Przyznaję, wstydziłam się do niego wejść, trochę się bałam, bo nie znam się na zapachach. Wygląda na droższy. Ja też nie planowałam kupować żadnych perfum i, i tak dalej. To byłyby świetne prezenty, ale to są też ciężkie, no i drogie prezenty, więc nie miałam jakby wielkiej potrzeby tam wejść. Znaczy potrzebę miałam, ale mm, wiecie, o co chodzi. Ciężko byłoby ją usprawiedliwić racjonalnie. Natomiast jak poszłam do Kosa, to okazało się, że Raw, Raw czy Raf? Boże, nie zapytałam się dziewczyn, czy czytamy po polsku, czy nie. Ten sklep, o ten, A W, ma swoje stanowisko, chyba jeszcze ma, wydaje mi się, że tak, na Mysiej. Jak tam trafiłam, to w ogóle oni dopiero to stanowisko skończyli rozkładać, więc to był pierwszy, pierwszy dzień. Był chyba też pierwszy dzień pracy tej dziewczyny, która mnie tam gościła. Mogę powiedzieć, że gościła, bo czułam się mega zaopiekowana. I <laughs> ja ją wypytałam o wszystko. Po tym, jak właśnie zobaczyłam tę pierwszą rzecz, stwierdziłam, że no to jest, tu muszą być cudowne rzeczy. Potem się okazało, że wszystkie produkty, które ten sklep oferuje, to jest wręcz powiedziałabym taki butik, są produktami, które wybiera właścicielka tego sklepu, czyli tam nie ma jakby nic z przypadku. Wybiera rzeczy dobre jakościowo, z dobrego pochodzenia, czyli wiemy, kto wytworzył te kosmetyki, wiemy gdzie, wiemy dlaczego, jakby cały background się zgadza. I potem jeszcze się okazało, że druga pani na tym stanowisku, którą tak o wszystko wypytywałam, to właśnie była ta właścicielka. I o tym nie wiedziałam. I pytałam ją o każdą pierdołę świata. I potem było mi tak głupio. Mówię, Boże, ta kobieta pewnie już chce iść do domu, jest tu cały dzień, rozpanuje nad tym stanowiskiem, a ja tutaj historię życia kremu do rąk chcę poznać. No ale nie wiedziałam, trzeba było mnie zbyć. Trudno. <laughs> Przepraszam. Słuchajcie, to jest ten krem, od którego się wszystko, wszystko zaczęło. Zobaczcie, jak on wygląda. Zaraz nagram jakąś przebitkę.
Patrzcie ją, przebitki. Nie wiedziałam, nie znałam historii tego kremu. On mi się kiedyś pojawił gdzieś na Instagramie, totalnie przypadkiem. Spodobał mi się bardzo, zrobiłam screena, zapisałam na tej mojej wishliście. Ona powstała, ponieważ ja tych screenów mam masę i potem tych rzeczy nie mogłam znaleźć. I tu rzeczywiście jest pod spodem napis, jeżeli się przyjrzycie, sanitize, sanitize, sanitizer, który podpowiada nam już trochę, że krem ten jest dezynfekujący. Ja o tym nie wiedziałam. Prosta, piękna instrukcja, która przy okazji, hello, no nieważne, wiecie jak się używa kremu. <laughs> Jezu, to cudowne. To duńska marka powstała w trakcie pan... Można tu mówić to słowo? W trakcie, wiecie czego? Pandemii. Dobra, zobaczcie, zrobimy tak pierwszy raz razem. Proszę się, o właśnie, dziękuję. No wiecie o co. Może jednak ta instrukcja jest potrzebna. Nie, no po prostu jeszcze go nie użyłam, więc nie chcę go ściskać, bo na razie nie ma co ściskać. Ale chodzi o to, że po prostu wraz z życiem tym cudeńkiem kręcimy, więc będziecie widzieć to wiele razy na każdym vlogu. Jest to przepiękna rzecz. Czy jest to komukolwiek potrzebne do życia? Teoretycznie nie. Czy robi to robotę? Bardzo. A, i dowiedziałam się, sorry, właśnie, że jest to, był to krem stworzony w trakcie pandemii. Um, właścicielom marki zależało na stworzeniu czegoś, co rzeczywiście będzie nas chronić przed zarazkami, ale też pięknie wyglądać, pięknie pachnieć, mieć dobry skład, jakby wiecie, nie być zwykłym takim odtygowywaczem, więc they did the job. Druga rzecz, którą kupiłam, to jest totalna przesada. Jakby to, ile ja wydałam pieniędzy na to małe coś, nie wiem, ja nie wiem, co we mnie wstąpiło. Marka stworzona przez dwie siostry, bardzo krótki skład i to jest olejek. Olejek stworzony zgodnie z tradycją, z naturalnych składników, przeznaczony zarówno do twarzy, do włosów, jak i do ciała. Słowo idan z jorubskiego oznacza magię i tego nie dałoby się lepiej nazwać. Po pierwsze, jak to pachnie. Tu jest zanurzony kwiat tuberozy. On był zanurzony już jakby w procesie powstawania oleju i znalazłam specjalnie na stronie producentek, bo firmę tę tworzą dwie siostry, jak ten produkt, halo, halo? Jak ten produkt się rozpuszcza. Właśnie był taki, no chyba się podgrzało, jeszcze głośniej. Młodzież. Aha, on kosztował dwieście dwadzieścia złotych. I know. Ja, zobaczcie, Co to dziecko robi? Biorę go tyle i już Wam pokażę, na ile wysmarowania mi to... Już pomijam po prostu ten zapach, to jest... Ja nie wiem, ile on się utrzymuje, muszę tak e, właśnie sobie zerknąć. Ale no jakby taka, taka ociupinka, no jakby jak starczyła mi tak dotąd na ręce, no to myślę, że mniej więcej tyle też starczy na twarz. Wiem, że ten zapach jest afrodyzjakiem, ale no jest cudowny. No, znaczy przepadłam po prostu, jak zobaczyłam ten produkt, to przepadłam. Jeszcze jak usłyszałam właśnie, że to są dwie afrykańskie siostry, które potem przeprowadziły się do Wielkiej Brytanii i jakby łączą te swoje tradycyjne wartości i przede wszystkim umiejętności i tą intuicję taką do roślin, do ich wykorzystania. Jest nowoczesny, one to nazywają, to widziałam, British Attitude. African Knowledge with British Attitude. Coś w tym stylu. Jakby, no, zgadza się. Będąc już... A, bo, no właśnie. Ja nic nie kupiłam na tym stanowisku. To w ogóle wyglądałam jak lump, po pierwsze, bo wiecie, jak ja chodzę na zakupy. Zresztą widzieliście mnie. Ma być wygodnie, ciepło, bez makijażu, obładowana tymi torbami. Może tego, też tego do końca nie widzieliście, bo ta jedna karta straciła życie, jakby. Jezu, ile tam było kontentu. Odważyłam się nagrywać u Chylak w trakcie odbierania torby. Nawet spytałam się pani, czy mogę nagrywać. I tą wielką, piękną torbę, jak od niej przyjmuję, to w-, i ja tego nie mam. Jedna z wielu prób, którym zostałam poddana ostatnio w ramach tworzenia tego. Wiecie, i czasem sobie człowiek myśli właśnie, że to są... Dobrze, jedz, jedz! Czasem sobie człowiek myśli, że to są... Mówię mu, wysyp na paterę, żeby nie szeleścić opakowaniem. No. Okej. Okay. Sorry, no będziecie słyszeć, no dziecko jest głodne, no co mam zrobić? I odwiedziłam je na tym stanowisku, wypytałam o wszystko, po czym powiedziałam, ja przyjdę do Was do butiku po prostu. No bo chciałam, wiecie, chciałam, jak już zaczęłam poznawać te rzeczy i zobaczyłam, że nawet mimo, bra- mimo braku wiedzy jakby świetnie się bawię na tym stanowisku i poznaję naprawdę świetne marki, to no chciałam zobaczyć je wszystkie, jakby chciałam zobaczyć cały, cały też po prostu butik, jak on jest stworzony, bo, bo mnie to zaciekawiło. Już się nie będę tłumaczyć. No i poszłam do tego butiku, więc nie kupiłam nic na miejscu i byłam tą babą, która zawraca przez godzinę dupę, po czym mówi, to wie pani co, to ja wrócę pojutrze. <laughs> I sobie wychodzi. Ale ja wróciłam i jeszcze wpadłam na właścicielkę i miałam w głowie miałam takie, Boże, jak dobrze, jak dobrze, że one teraz nie myślą, że ja je tam okłamałam. Nie wiem czemu, ale strasznie to było dla mnie istotne. Bo naprawdę dziewczyny były super. I w butiku pani, która mnie obsługiwała, Ma, Maja, przepraszam, zapomniałam imienia, ale też była cudowna. Dostałam taką cudowną, Piękną kartkę. No i słuchajcie, tu kupiłam coś, czego dzisiaj do końca nie pokażę, gdyż jest, jest to coś, co kupiłam jako prezent rozrywkę dla mojej mamy. Więc mama, jeżeli to oglądasz, zostaw komentarz. O, to jest genialny sprawdzian. Zawsze wysyłam mamie daily vlogi. Mówię, mamo, weź obejrzyj, to jest dla mnie teraz istotne. I mama zawsze mówi, obejrzę, obejrzę. No, to sprawdźmy to. Jak nie będzie komentarza od mamy, to... O Jezu, było trochę widać. Mogę to przecież w postprodukcji zasłonić. Kocham prezenty, w których można jakoś uczestniczyć, wiecie, jakby coś wspólnie zrobić i to jest ten prezent. Więc co tutaj jest dokładnie, zobaczycie w jednym z kolejnych vlogów, podejrzewam. W stanowisku, je widać na, je, je widać na tym ostatnim vlogu z Warszawy, ja to pokazuję, są, jak to ostatnio mój ojczym powiedział, te zapachowe pałeczki. Ewidentnie mój sprzęt już mówi mi, że e, pora przestać Was zanudzać. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że <laughs> kupiłam sobie tą gąbkę i ten podróżny grzebek, z czego nie odpakowałam. jedenaście złotych. Jezu, co ja miałam w głowie na tym wyjeździe? <laughs> Wiem, co miałam w portfelu, pieniądze. Bo w głowie to pewnie to samo. Nic. Ale jest cudowny. No, wiecie o co chodzi. Kurwa, nie będę Wam pokazywać, jak grzebień działa. Na zlecenia jak jeżdżę, staram się zabierać minimalnie jak najmniej rzeczy. Ostatnio zaczęłam czesać włosy, odkąd o nie dbam. Więc nie jest mi podręcznie zabierać większą szczotkę, więc chociaż coś takiego, żeby mieć przy sobie. Bo ostatnio nie zabierałam po prostu nic i potem żałowałam. Ale mam zapach. Ale dziwny, Jezu. Smakuje, smakuje, no. No właśnie, jak Raffaello. Chcesz zobaczyć? To były w sumie, to są wszystkie prezenty, jakimi się obdarzyłam w tym roku. Natomiast nie ukrywam, oczywiście poza torebką, kupiłam je z taką myślą, żeby się nimi dzielić. Moja mama bardzo lubi odkrywać też teraz kosmetyki, odkrywać zapachy, olejki, więc to są takie rzeczy, które na pewno ją zainteresują. I jadąc na święta chciałabym to wszystko ze sobą zabrać, żeby wszyscy mogli potestować, powąchać, po, wiecie, zrobić sobie taki rytuał zapachowy z tym wszystkim, zwłaszcza z tym jednym prezentem, którego nie pokazałam, ale mówię, o tym jeszcze na pewno, o tym jeszcze na pewno wspomnę. Chyba jesteśmy głodni. Przed nagraniami byliśmy w Tokawie, żebym miała energię w ogóle tutaj usiąść, bo wiecie co? Ja się bardzo stresowałam przed tym nagraniem. Jakby to jest dokładnie to samo, co robię dzień w dzień. Po pierwsze, druga słuchawka na ucho, bo Cię o to proszę, a po drugie, dziób chipsy z zamkniętą buzią.
Rodzeństwo polecam, ale tak... Hmm.
Bardzo nie widać?
Czy w tym trybie w ogóle się nagrywa dźwięk? Bo mi się wydaje, że nie.